Hejka kochani, dzisiaj chcę wam pokazać mój dom w Bloxburgu. Budowałam go, nie wiem, ale niedługo go budowałam, bo on był jakby, wiecie, z podstawki trochę, takiej z podstawy ze starter, starter house to się chyba nazywa. Dobra, tutaj mam kuchnię, tutaj fryteczki, jakbym zgłodniała. Tutaj jest kuchnia, tutaj jest moja sypialnia. Tutaj mam moje łóżko, taką wielką poduszkę sobie dałam. Tutaj rolety zaschnięte. Moja szafa, moje kosmetyki oczywiście. Tutaj mam telewizor, tutaj mam różne kanały. Można sobie oglądać. Dobra, teraz mamy taki korytarz. Tutaj mam taką łazienkę małą. E, jest ten, e, wanna. Tutaj jest sypialnia dla mojej córki na przykład, ma komputer, łóżeczko takie jak ja, telewizor taki malutki. No, trochę lepszą ma tą sypialnię niż ja, nie powiem, że nie, ale ja planuję wyremontować mój pokój. Jeżeli chcecie zobaczyć taki odcinek z remontowania e, mojego pokoju, to zostawcie łapkę w górę. To na tyle. Pa, pa!